Minister Bodnar robił rzeczy bezprawne i te wszystkie grupy, które miały na sztandarach Konstytucję Obrony Praworządności, właściwie nigdy przeciwko temu otwarcie nie zaprotestowały. Było to łamanie prawa na przykład w kwestii odwołania urzędującego prokuratora krajowego i powołania nowego prokuratora krajowego. Było to podważanie wyroków Sądu Najwyższego. Było to podważanie statusu tysięcy sędziów powołanych przez prezydenta Andrzeja Dudę i wcześniej wyłonionych w konkursach przez Krajową Radę Sądownictwa, której status pewna grupa prawników, uzyskując też sojusze w ramach międzynarodowych trybunałów, kwestionuje, natomiast której w ramach porządku prawnego państwa polskiego, której status na chwilę obecną podważony nie został. To był minister Bodnar. Minister Bodnar przedstawił swoje propozycje, one nigdy nie zostały uchwalone, bo nie mogły być, bo czekali na wybór Trzaskowskiego, który miał jako prezydent im te propozycje podpisać. To im się nie udało. I teraz można by powiedzieć zaskoczenie, minister Żurek znów robi to samo, ale zanim zrobił to samo, to zrobił parę innych rzeczy, które też chcę przypomnieć, żeby pokazać kontekst. A więc wbrew ustawie i bez przesłanek z artykułu 27 Prawa o ustroju sądów powszechnych odwołał dziesiątki prezesów i wiceprezesów sądów, obchodząc nie tylko Krajową Radę Sądownictwa, ale obchodząc także obowiązek posiadania pozytywnej opinii kolegium sędziowskiego. A więc wymienił sobie prezesów sądów w bardzo wielu sądach. Zrobił właściwie dokładnie to, o co wcześniej oskarżali ministra Ziobrę, bo ministra Ziobrę oskarżali, że on politycznie steruje sądami, że on namaszcza swoich prezesów sądów po to, żeby wpływać na wyroki i że przy tym łamie prawo. Ich podstawy do twierdzenia, że łamie prawo, były dość nikłe, ponieważ PiS miał większość i miał swojego prezydenta, więc wszystko, co PiS robił, uchwalał w formie obowiązujących ustaw, uzyskiwał podpis prezydenta, a jeżeli ktoś się skarżył do Trybunału Konstytucyjnego, Trybunał uznawał z reguły, że jest to zgodne z konstytucją. Natomiast robiąc dokładnie to samo, czyli zmieniając prezesów sądu, czy to minister Bodnar, czy teraz Żurek, posunęli się dużo, dużo dalej, bo posunęli się do łamania ustaw. Posunęli się do łamania ustaw przy ustanawianiu prezesów sądów. Nie wiem, czy może być bardziej rażący przykład niepraworządności w wykonaniu ministra sprawiedliwości.